We Wrocławiu jest ponad trzydzieści przystanków kolejowych. Szczególnie blisko serc entuzjastów wyścigów konnych leży przystanek Wrocław Partynice. Zapraszamy Państwa na wyjątkowe wydarzenie na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice. W trzecią sobotę października odbyły się prestiżowe zawody Crystal Cup, będące częścią Święta Województwa Dolnośląskiego. Wydarzenie przyciągnęło wielu widzów zarówno z kraju, jak i zagranicy. Część z nich na wrocławskie Partynice przyjechała pociągami Kolei Dolnośląskich.
No ja akurat reprezentuję Wielkopolskę.
Ja z, z Złoty Stok tutaj w Kotlinie Kłodzkiej.
I przyjechaliście na Partynice pociągiem.
Tak, tak, pociągiem.
Tak wygodniej?
Sprawniej, no omija się koleją dolnośląską zdecydowanie korki uliczne, które jak widzimy są za Państwa plecami i pozwoliło nam to dosyć sprawnie się przedostać z różnych zakątków Polski, jak widać.
piętnastego października to wyjątkowy dzień dla całego regionu. To nie tylko imieniny patronki Dolnego Śląska Świętej Jadwigi, ale także dzień, kiedy na torze w Partynicach odbywają się zawody Crystal Cup. Czyli całodniowa impreza z emocjami sportowymi i końmi w roli głównej. W tegorocznej edycji w ośmiu gonitwach zmierzyły się najlepsze konie i łącznie sześćdziesięciu czterech zawodników, między innymi z Czech i Szwecji.
Crystal Cup to jest taka, taki pucharowy system rozgrywania gonitw e, przeszkodowych organizowany przez dziesięć takich mocnych torów europejskich. I je, jedna z tych edycji odbywa się we Wrocławiu. Wrocław jest właściwie jedynym torem przeszkodowym w Polsce, a dużo ich nie mamy, bo mamy dwa tory wyścigowe, czyli Warszawa i Wrocław i wakacyjnie e, Służewiec.
Na imprezę przyjechali także goście z organizacji jeździeckich Crystal Cup z Francji, Niemiec, Czech i Włoch. Ranga i tradycja zawodów jest świetną okazją zaprezentowania wyścigowej elegancji w najlepszym wydaniu.
To już jest pomysł taki dość stary, który tak naprawdę zgapiliśmy troszeczkę i ściągnęliśmy z zagranicznych torów. No chcieliśmy, żeby tutaj był kultywowany taki pomysł na wyścigową, na modę, żeby tutaj ludzie przychodzili ładnie ubrani, żeby się stroili, żeby nie czuli się tutaj dziwnie. W sumie w mieście nie ma za bardzo miejsc, w których można się przebrać, a jednocześnie nie wyglądać dziwacznie. Tutaj przez lata nam udało się nakłonić ludzi do tego, żeby się przebierali.
Elegancki strój podczas wydarzeń na Partynicach ma coraz więcej zwolenników, dlatego podczas wyścigów konnych można spotkać wiele szykownych dam, jak i dostojnych dżentelmenów. Dzięki ich stylizacjom możemy się poczuć jak na słynnym Royal Ascot, gdzie regularnie bywała królowa angielska. Wszak wyścigi konne uważane są za iście królewski sport. Wrocławskie Partynice można odwiedzać siedem dni w tygodniu przez okrągły rok. I zawsze możemy dojechać tu z kolejami dolnośląskimi. Czy wiecie, że dawniej to konie właśnie zwane pociągowymi pełniły ważną rolę w transporcie? Dziś jeden pociąg Kolei Dolnośląskich to aż dwa tysiące siedemset koni mechanicznych. Dzięki temu możemy poruszać się po regionie nawet sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, podczas gdy rekord rączego wierzchowca to galop z prędkością około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Pełne sportowych emocji wyścigi konne są znakomitą formą spędzania czasu zarówno dla debiutantów, jak i stałych bywalców partynickiego toru.
Po prostu jest to troszkę styl bycia w weekend, zwłaszcza na tych większych gonitwach, a jednocześnie też, co widać po stroju, grywamy tutaj. Także tak, jestem z zespołu Dixie Tigers Band.
Czyli jest pan z kapeli?
Gram na banjo, tu się pochwalę, reszta w tej chwili prawdopodobnie obstawia.
Typowanie zwycięzcy gonitwy jest stałym elementem każdych wyścigów konnych. To zabawa przewidziana tylko dla dorosłych, ale na wrocławskich Partynicach zawsze znajdzie się coś ciekawego, także dla dzieci.
Najbardziej mi się podobał ten taniec koni.
Czy często przychodzisz tutaj na tor partynicki oglądać wyścigi?
Nie no, tak pierwszy raz.
Jak ci się podoba? Co najbardziej?
Najbardziej mi się podobał wyścig i ten taniec.
Taniec koni, czyli pokaz woltyżerki. W tej dyscyplinie, łączącej akrobatykę i taniec, zaprezentowali się wybitni młodzi zawodnicy. Gonitwy o Puchar Crystal Cup na wrocławskich Partynicach były częścią bogatego harmonogramu tegorocznego święta województwa dolnośląskiego. Trzynasta już edycja wydarzenia to wyjątkowy czas sprzyjający integracji mieszkańców regionu oraz świętowaniu sukcesów.
Wszystkie instytucje kultury zaangażowały się, przygotowały specjalną ofertę dla Dolnoślązaków. Ja właśnie wracam z czytania e, powieści Filipa Zawady z Dolnośląskiego Centrum Filmowego, a na Partynicach dwie specjalne gonitwy, jedna o puchar Sejmi, przewodniczącego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, a druga o Puchar Marszałka. I cały dzień atrakcji na Partynicach. Na szczęście pogoda wróciła wspaniała, coraz więcej osób, dużo radości. Mówię, Jest czas na pracę, jest czas na świętowanie. Dzisiaj Dolny Śląsk świętuje.
Kolejna edycja zawodów Crystal Cup już za rok. Tegorocznym zwycięzcom gratulujemy i zapraszamy wszystkich do odwiedzania wrocławskiego toru wyścigów konnych przez cały rok. Na przystanek Wrocław Partynice od czwartego czerwca tego roku możecie dojechać z kolejami dolnośląskimi.